Pyrsk! Witam Was na kanale Czorno Zicherka. Dzisiej pogodomy se o babach. O babach w demonologii. Na przykład o heksie. Heksa. Heksa, brzidko, zgarbiono, czasem brudno, zmaraszono baba z mietłą i z czarnym kotem. Po polsku czarownica. No godajōm, że na tej miotle mogła furgać. Ale nie tylko na mietle, też na maselnicy albo na piecyku. Kot, wiadomo, atrybut też zawsze przy, przy heksie chodził. Heksa była wyspecjalizowana w psuciu mleka albo w odbieraniu tego mleka krowom. Jak? No miała swoje specjalne metody, na przykład dojenie sznura na płocie albo o świcie szła miedzą, ciągnąc worek i wtedy z twojej krowy mleko przechodziło na krowa od heksy. Podobno heksy spotykały się z diobłem we środa o północy, ale nie na kawa, ale żeby knuć i złorzeczyć. Frelko, karlusie, nie być jak heksa i inne straszki. Dej lajka, subskrypcja, naciśnij dzwoneczek. Gryfnie dziękuję. Meluzyna. Meluzyna zwana wietrzną panną. Przychodziła wtedy, tak godajōm, kiedy wiał silny, silny wiater. Meluzyna była to pół kobieta, pół ryba. I kiedy jej chop dowiedział się o jej prawdziwej postaci, ona się razem z wiatrem tak uff, rozmyła. Na Meluzynie ciąży klątwa. I godajōm też, że Meluzyna płacze za swoimi dziećmi, krąży po świecie i szuka spokoju. Możecie ją trafić właśnie wtedy, kiedy tak mocno wieje. Południca, a po naszemu połednica, bo można ją było trefić we połednie, latem, kiedy było bezchmurnie i fest gorąco. Połednica ubrana w błękitne albo białe szaty, z chustką na gowie przywiązaną pod szyją, z długim włosem roz, rozwianym. Połednica męczyła ludzi, którzy robili we polu właśnie latem. Potrafiła dusić w czasie snu żniwiarzy, wykręcać im ręce, nogi. Potrafiła też spowodować ogromny ból głowy, kiedy nie nosiło się chustki. Południcą mogła stać się kobieta, która zmarła pomiędzy zapowiedziami a weselem, albo zmarła po utracie dziecka. Południca była przedstawiana z drągiem lub sierpem, bo tym właśnie męczyła swoje ofiary. Potrafiła zadawać zagadki. Jeżeli dobrze odpowiedziałeś, to przeżyłeś. Strzyga, a po śląsku ściga. Kto może zostać strzygą? Otóż dziecko, które zostało ochrzczone, zmarło, ale na chrzcie dostało tylko jedno imię. Może też się nim stać człowiek bardzo skąpy albo sam. Niemowlę, które urodziło się już z ząbkami, to też dobry materiał na ściga. Jeżeli chodzi o a, atrybuty szczygi, no to ma dwa rzędy zębów, a przez skórę na plecach widać kości w kształcie nożyc. Strzygi nocą wypijały krew z ludzi albo zwierząt. Miały dwa serca i dwie dusze. To znaczy, że po pierwszej śmierci stawały się jeszcze bardziej łakome, żądne krwi. I dopiero po drugiej śmierci dusza była oswobodzona.
Jak odpędzić strzyga? Można na przykład zastosować brzydkie zapachy albo spróbować nałożyć jej wełnianą czapkę na głowę, tak, coby zakryła uszy. Albo, najlepszy sposób, ściągnąć jej koszula i powiesić na wieży kościelnej. Wtedy zawstydzona strzyga ucieknie i już nie wróci. Zmora. Zmora to taka postać, kero furgała po świecie, a w nocy przyduszała śpiących ludzi, szczególnie kobiety. Przyduszała, siadała na klatce, drapała, no nic przyjemnego. Uważano, że piąta lub siódma córka może zostać zmorą. Zmorą mogło zostać też dziecko, które było prowadzone do chrztu główną nawą kościoła, ale w czasie modlitwy popełniono błąd. Zamiast zdrowaś powiedziano zmoraś. Zmora zazwyczaj pojawiała się koło północy, ale przed świtem musiała wrócić do ciała. Przybierała postać kota, myszy, gęsi albo lacia. Dejcie znać w komentarzach, czy wierzycie w tego lacia, bo ja mam takie, taką niepewność. <laughs> Jak się pozbyć zmory? Punkt pierwszy. Narysować święconą kredą linię dookoła łóżka. Punkt drugi. Powsadzać w dziurki od kluczy papierowe krzyżyki. Punkt trzeci. Postawić miotłę do góry nogami. Cztery. Zmienić pozycję spania, tak, żeby głowa była w nogach. To zmyli zmorę i będzie dusić nie to, co trzeba. Punkt piąty. Położyć kukłę w miejscu atakowanej osoby. Gdy zmora atakowała, trzeba było do niej powiedzieć: przyjdź rano, dam ci chleba z masłem. I następnego dnia, kiedy przychodziła jakoś baba coś przez przypadek tam załatwić, trzeba ją było poczęstować sznitką z masłem. W śląskiej demonologii my nie przerobili jeszcze wszystkiego. Mamy jeszcze na przykład Karpka. Jeśli chcecie o nim posłuchać, dejcie znać w komentarzu. A na dzisiaj to wszystko. Gryfnie wam dziękuję. Trzymcie się ciepło. Pyrsk! Jadymy. <laughs> To jest historia.
Tego nie słyszałem, ja tego nie słyszałem.
No. Nie z dziobłem, tylko z diobłem. <laughs> Z dziobłem. No to mamy meluzyna. Pięknie.
Widzisz, jak meluzyna.
Jak, jak meluzyna. <laughs> Dwa rzędy zębów. Na plecach kości w kształcie nożyc.
Normalna śląska baba.
<laughs> Jeszcze raz. Chciałam sobie cmoknąć, nie? <laughs> Nie tak, nie tak.
Udusiłam.
Obojętnie, <laughs> chciałam powiedzieć randomowa baba. Fajny koniec, fajny koniec.